Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kwadransie z ochroną sygnalistów. Ja nazywam się Eryk Brodnicki i jestem prezesem zarządu firmy Centrum Audytu Bezpieczeństwa. Firma, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się kwestiami szeroko rozumianego bezpieczeństwa, od audytu poprzez ochronę danych osobowych, bezpieczeństwo i higienę pracy, a także praktyczne wdrożenie dyrektywy o ochronie sygnalistów. Dzisiejszy program jest niejako przeformatowaniem czwartku z sygnalistami, czyli takiego cyklicznego wpisu w mediach społecznościowych na temat szeroko rozumianego whistleblowingu. Będzie to nowe otwarcie, podczas którego będę przedstawiał Państwu 15-minutowy program, aby przybliżyć problematykę ochrony sygnalistów w organizacji w sposób zrozumiały, a przede wszystkim stricte praktyczny. Dodatkowo będę przedstawiał Państwu bezpośredni wpływ nowego prawodawstwa na różne branże. Podczas trwania programu postaram się rozłożyć dla Państwa założenia nowej dyrektywy o ochronie sygnalistów. Chociaż jak mam być precyzyjny, to ta dyrektywa wcale się tak nie nazywa, bo jej nazwa brzmi Dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady z dnia 23 października 2019 roku w sprawie ochrony osób zgłaszających naruszenia prawa Unii. Nowy akt prawny musi zostać zaimplementowany do polskiego prawodawstwa do 17 grudnia 2021 roku. Jak zapewne Państwo zobaczyliście, dziś występuję sam, ale kolejne odcinki będę dzielił z bardzo interesującymi gośćmi z różnych branż, aby poznać ich spojrzenie na temat wpływu nowej dyrektywy na ich pracę. Już dziś serdecznie Państwa zapraszam na następne odcinki. Szanowni Państwo, tyle tytułem króciutkiego wstępu. Zadajmy sobie zatem kluczowe pytanie, skąd w ogóle temat ochrony sygnalistów? O co to całe zamieszanie z systemami ochrony sygnalistów, kanałami zgłoszeniowymi, czy też z nowymi procedurami? W dzisiejszym programie postaram się uporządkować dla Państwa właśnie tą kwestię ochrony sygnalistów.
Szanowni Państwo, jak zapewne Państwo doskonale wiecie, Polska jako członek Unii Europejskiej musi regularnie zobowiązywać się do wdrażania uregulowań unijnych. Nie inaczej jest w przypadku dyrektywy o sygnalistach z 23 października 2019 roku. Tutaj czas na implementację Unia Europejska wyznaczyła do 17 grudnia 2021 roku. O czym, Szanowni Państwo, przede wszystkim warto pamiętać? Warto pamiętać, że dyrektywa jest aktem prawnym, który ma nam tylko wyznaczyć cel, który muszą osiągnąć wszystkie państwa Unii Europejskiej. Sposób jego osiągnięcia tak naprawdę określają poszczególne kraje za pośrednictwem swoich aktów prawnych. I tak na przykład w przypadku dyrektywy w sprawie praw konsumentów, która miała miejsce jakiś czas temu, miała przyczynić się do zwiększenia poziomu ochrony praw konsumentów Unii Europejskiej, eliminując ukryte opłaty i koszty przy zakupach w internecie. Tutaj mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, że ta dyrektywa także została wdrożona w Polsce, jak i w całej Unii Europejskiej, a tak naprawdę jej główne założenia. Państwo zapewne z doświadczenia wiecie, że zajmuję się także ochroną danych osobowych i tutaj, jeśli chodzi o rozporządzenie o ochronie danych, jest to zupełnie inny akt prawny, ale również minutkę chciałbym na ten temat poświęcić, dlatego że tak naprawdę rozporządzenie musi być stosowane w całości na obszarze całej Unii Europejskiej, czyli mamy tutaj tak naprawdę dużo mniejszy wpływ polskiego ustawodawcy, jeśli chodzi o kształt rozporządzenia. Wróćmy jednak, Szanowni Państwo, do dyrektywy po tej krótkiej dygresji związanej z RODO. O czym tak naprawdę musimy pamiętać? Przede wszystkim, tak jak już dwukrotnie już dzisiaj wspomniałem, wdrożenie do legislacji krajów Unii Europejskiej zapisów dyrektywy o sygnalistach musi być zrealizowane do 17 grudnia 2021 roku. Przy czym należy pamiętać tutaj o dwóch kwestiach. Pierwsza z nich, że tak naprawdę dyrektywa od 17 grudnia 2021 roku obejmie wyłącznie firmy zatrudniające powyżej 249 pracowników, zaś mniejsze firmy, które zatrudniają od 49 do 249 pracowników, zostaną objęte nowymi przepisami dopiero od 17 grudnia 2023 roku. Wiemy też, że wdrożenie do legislacji zapisów dyrektywy odbędzie się na mocy naszej polskiej ustawy, o której jeszcze dzisiaj będę Państwu mówił. Szanowni Państwo, uchwalona w 2019 roku unijna dyrektywa w sprawie ochrony osób zgłaszających naruszenia prawa Unii nałożyła na przedsiębiorstwa i instytucje publiczne szereg obowiązków związanych z ochroną sygnalistów. Wśród najważniejszych w mojej opinii trzeba wymienić chociażby cztery aspekty. Pierwszy z nich to jest utworzenie wewnętrznych, poufnych i bezpiecznych kanałów przyjmowania zgłoszeń od sygnalistów oraz poinformowanie o nich pracowników i partnerów biznesowych. Po drugie, wskazanie osób odpowiedzialnych za weryfikację zgłaszanych naruszeń. Następnie podejmowanie działań wyjaśniających oraz przekazywanie sygnaliście informacji zwrotnych zarówno o przyjęciu zgłoszenia, jak i o podjętych z nim działaniach oraz udostępnianie pracownikom i partnerom biznesowym informacji na temat wewnętrznych i zewnętrznych możliwości zgłaszania naruszeń. Szanowni Państwo, zadajmy sobie to kluczowe pytanie, skąd tak naprawdę takie rozumowanie unijnego prawodawcy? Dlaczego zajmujemy się ochroną sygnalistów? Jaka jest tak naprawdę geneza tejże dyrektywy? Dlaczego ona zdaniem unijnych głów jest interesująca i powinna zostać wdrożona na terenie całej Unii Europejskiej? Szanowni Państwo, nie ma tutaj dzieła przypadku, dlatego że samo uchwalenie dyrektywy wiąże się bezpośrednio z raportem Komisji Europejskiej z 2017 roku, który mówi nam o tym, że brak skutecznej ochrony sygnalistów w samym tylko obszarze zamówień publicznych naraża Unię Europejską na utratę potencjalnych korzyści od blisko 5,8 miliarda euro do 9,6 miliarda euro rocznie. Link do tego badania znajdziecie Państwo w opisie filmu. Stąd też postanowiono przygotować taki akt prawny w formie dyrektywy, który przyczyni się do ochrony sygnalistów, do ochrony osób, jak sama nazwa wskazuje, które sygnalizują nieprawidłowości napotkane w kontekście zawodowym, które mogą szkodzić interesowi publicznemu, na przykład jest to działanie na szkodę środowiska, zdrowia publicznego, bezpieczeństwa konsumentów, czy też finansów publicznych. Szanowni Państwo, jeśli znamy genezę dyrektywy, czyli tak naprawdę wiemy, dlaczego ta dyrektywa została uchwalona, to trzeba przejść tak naprawdę bardzo zręcznie do założeń tejże dyrektywy. I tutaj te założenia znajdziemy w motywie szóstym preambuły, który mówi nam o tym, że ochrona sygnalistów jest konieczna do poprawienia egzekwowania prawa Unii w dziedzinie zamówień publicznych. Ma to się przyczynić do tego, aby te zamówienia nie przyczyniały się do nadużyć finansów i korupcji i aby były one skutecznie egzekwowane. Szanowni Państwo, czyli tak naprawdę skupiamy swój wzrok na kwestii związanej z zamówieniami publicznymi i rozdysponowywaniu środków unijnych. Jeśli znamy genezę, jeśli znamy założenia dyrektywy, musimy przejść tak naprawdę do clou tegoż aktu prawnego, jakim jest cel dyrektywy. A celem dyrektywy, zgodnie z artykułem 1, jest poprawa egzekwowania prawa i polityk Unii w określonych dziedzinach. I te dziedziny są bardzo zręcznie wymienione w artykule 2 tejże dyrektywy, który mówi nam o tym, że zgłaszanie naruszeń obejmie między innymi takie obszary jak już wspomniane przeze mnie zamówienia publiczne, usługi, produkty finansowe oraz zapobieganie praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, bezpieczeństwo produktów i ich zgodność z wymogami, bezpieczeństwo transportu, ochrona środowiska, ochrona radiologiczna i bezpieczeństwo jądrowe, bezpieczeństwo żywności i pasz, zdrowia i dobrostan zwierząt, zdrowie publiczne, ochrona konsumentów, czy też ochrona prywatności i danych osobowych oraz bezpieczeństwo sieci i systemów informacyjnych. Tutaj warto zwrócić szczególną uwagę na fakt, że w artykule 2 ustęp 2 wyraźnie zaznaczono, że kraje członkowskie mają prawo do rozszerzenia tego zakresu przedmiotowego. Szanowni Państwo, zapewne zastanawiacie się Państwo nad aspektem takim, czy ta dyrektywa o ochronie sygnalistów jest tematem nowym, jakimś wymysłem może unijnym, ale tutaj, Szanowni Państwo, chciałbym zaznaczyć, że to nic bardziej mylnego tak naprawdę, bo Polska przed pojawieniem się jeszcze dyrektywy o ochronie sygnalistów nie posiadała co prawda takiego kompleksowego aktu prawnego, który regulowałby tą kwestię, ale tematyka ochrony sygnalistów miała zastosowanie na przykład w ustawie o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu, gdzie w artykule 53 możemy przeczytać, że instytucje obowiązane opracowują i wdrażają wewnętrzną procedurę anonimowego zgłaszania przez pracowników lub inne osoby wykonujące czynności naruszeń przepisów z zakresu przeciwdziałania praniu pieniędzy oraz finansowania terroryzmu. Co więcej, W samym kodeksie pracy, który dotyczy nas jako pracowników oraz pracodawców w bardzo bezpośredni sposób, także można znaleźć mechanizmy, które mają za zadanie chronić pracowników. Na przykład w artykule 94 mówimy tutaj o obowiązkach pracodawcy w zakresie zakazu dyskryminacji, czy też przeciwdziałania mobbingowi. Pracownicy, którzy zgłaszają jakiekolwiek naruszenia w tym obszarze, nie powinni mieć z tego powodu jakichkolwiek negatywnych konsekwencji. Jednakże zwolnienia z powodu zgłoszenia tego typu naruszeń mają miejsce, co jest sytuacją naprawdę niezwykle skomplikowaną i trudną. Oczywiście nie możemy zapomnieć o fakcie, iż na podstawie kodeksu pracy podlegają ochronie wyłącznie pracownicy, których wiąże stosunek pracy. Zatem nie dotyczy to osób zatrudnionych w oparciu o umowę zlecenia czy też umowę o dzieło. Szanowni Państwo, już tytułem zakończenia chciałbym powiedzieć, że taką datą przełomową, na którą czekaliśmy z zakresu ochrony sygnalistów, był dzień 18 października 2021 roku, gdzie na stronie internetowej Rządowego Centrum Legislacji pojawił się długo wyczekiwany przez nas projekt ustawy o ochronie osób zgłaszających naruszenia prawa Unii. Ma on wprowadzić do polskiego porządku prawnego założenia dyrektywy o ochronie sygnalistów. Jest on niezwykle interesujący i serdecznie zachęcam Państwa, abyście do tego projektu zajrzeli. Link także znajdziecie Państwo w opisie filmu. Na temat projektu w taki sposób bardziej szczegółowy i kompleksowy będę rozmawiał już w przyszłym tygodniu z moim pierwszym gościem. Tymczasem bardzo Państwu dziękuję za dziś. Zachęcam do subskrybowania kanału oraz do odwiedzenia strony Centrum Audytu Bezpieczeństwa w mediach społecznościowych. A osoby, które już od 17 grudnia bezpośrednio obejmie dyrektywa, zapraszam do skorzystania z oferty kanału zgłoszeniowego oraz do odwiedzenia strony internetowej, na której znajdziecie więcej informacji. Kłaniam się nisko i do zobaczenia za tydzień.